Dzień dobry, witam w kolejnym filmie z królików, pierwszym w tym roku. 16 stycznia, o ile się nie mylę. Ostatnie dni, no praktycznie od początku stycznia mieliśmy pięknie dużo śniegu biało, ale po dwóch dniach, dzisiaj drugi dzień powiedzmy, śniegu zostało, można zobaczyć, tyle. Także, ale jeszcze mróz ma powrócić. Obecnie jest w plusie. Od razu czuć się inaczej po tylu dniach. No, u królików jest 2 w tym momencie. 2 stopnie w plusie. No łatka, co u niej. Nic się tutaj nie zmieniło, ale trzeba coś, żeby było pokazać. Proszę bardzo. To diabeł czarny. Tutaj karmelek, coś, co ty tam siano jesz. Smacznego. A ty? Ty nic ciekawego nie robisz, tylko patrzysz, żeby udrapnąć. Kto tu się dobija? O, no tak. Już wróciła do formy, prawie. O, no to można w sumie pokazać, że świeże futro. O. Już lepiej wygląda, ale dotknąć jeszcze lepiej tu w tym miejscu nie. Ale już jest lepiej. No to jeszcze taka jest. No, a ty? Benek je. Stary byk albo stary królik. No, chowamy. No i zostaje Ruda. Ruda sobie leży tutaj. No, co tam? No, wstała i od razu zboże je. Jednak nie. Tu masz tyle zboża, tyle siana. Starczy ci do jutra. Do jutra rana, żeby był rym. No i to tyle, no w sumie nic więcej nie ma. To jest jedynie aktualizacja, że już tutaj lepiej z tą jest trójłapką. A tak poza tym to się nic nie zmieniło, no. No ta wstała, bo tam siedziała, ale pije. A ty się napiłaś.
No. Pijesz? Pijesz. Ile macie wody? Teraz woda wam nie będzie zamarzać. Ale i tak pewno dużo nie będą pić, bo jest jednak zimno. Mimo wszystko. Chociaż tutaj to nie jest tak źle. Gorzej, jak wiatr przyjdzie. Wszędzie jest trochę wody. A ty? Też dużo. No jeszcze ty. O, na ciebie to starczy. W sumie na każdego starczy, bo to jest wszędzie po jednym króliku tylko. No ale pijecie. Tu. Ta wcześniej piła tu. Co to dzisiaj? Jakaś okazja? Wy nie pijecie tylko. Dobra, no to tyle. Tak jak mówiłem, ta nie wiem, co robi. Także widzimy się, słyszymy raczej w kolejnym filmie. Żegnam.